Witajcie widzowie na moim kanale, z tej strony Chory Świr Rambos. Witam was w zwiastunie misji samobójczej, z której nakręcę konkretny materiał filmowy, o ile przeżyję. A więc, jest dzisiaj niedziela, 9 <laughs> grudnia. 9 luty. Jutro jest 10 luty. Wyruszam na Mont Blanc. Jeżeli obserwujecie mój kanał, wiecie, że jak byłem na rysach, to zapowiadałem, że będzie coś grubszego na przełomie stycznia i lutego. Jest! Proszę bardzo, marzenia się ziściły. Jutro wyruszam autostopem w podróż. Będę się wspinać samotnie na najwyższy szczyt Europy. Solo, ekstremalnie, w ekstremalnych warunkach, bez zabezpieczeń, bez planu B. Bo nie szanuję swoje życie i lubię głupie rzeczy, a głupie rzeczy są fantastycznie zajebiste. I nic nie motywuje tak, jak powrót z jakiegoś miejsca, które potencjalnie grozi utraceniu życia. Więc tak, nie umiem się doczekać. Chcę trochę poświecić moim sprzętem, bo jest tak zajebisty. Patrzcie na te rzeczy, te wszystkie zajebiste śniegowe, górskie itemsy. Są tak fajne, patrzcie na to, jakie kiksy. Są tak twarde, że nie jesteście w stanie nawet na centymetr zrobić depresję w tym bucie. To jest taka twarda skorupa. Podobno wytrzyma do minus 20 stopni. Będzie to graniczyć z komfortem, ale patrzcie, o, patrzcie na taki. Jak ja to patrzę, to mi pała staje w 2 sekundy. Fantastycznie. Ja pierdolę, dziurę w tym zrobiłem właśnie. Zajebiście. No, to już sprzęt poniszczyłem, zanim nie wyruszyłem, to dobrze nie znaczy. Tutaj materiał do stołowania się. Stołowanie się w górach 13 roku jest bardzo łatwe. Kiedyś zrobię o tym odcinek, miałem już zrobić wcześniej, ale ktoś mi miał pożyczyć aparat, ale tego nie zrobił. No więc ludzie, mam takie zajebiste łapawice wypełnione są sierścią z Yeti specjalnie na zamówienie. Skurwysyny są tak izolują dobrze, że nawet w próżni bylibyście całkiem komfortowi. O, tak, w skrócie, jeżeli nie odezwę się w ciągu 2 tygodni, to znaczy, że prawdopodobnie nie żyję, leżę gdzieś w jakiejś szczelinie albo zmieniłem się w kebaba na mrozie, takiego mrożonego, wiecie, jak sprzedaje się w Biedronce. Dlatego, żeby nie umierać wolno i strasznie, biorę ze sobą taki zapas <laughs> witamin, że tak powiem.
Lol. No, bo jeżeli miałbym zginąć, to tylko na swoich warunkach, a kiedy myślę o tym, że miałbym spędzić w jakiejś szczelinie na mrozie przez 2 tygodnie, to mnie skręca. Nie wiem się doczekać wyzwań, nie wiem się doczekać przygody. Nie chodzi w tym wszystkim o zdobycie szczytu, ale o samą podróż, o trudności, o to, co odkryję w sobie, bo kiedy przeżywacie coś na krawędzi życia, macie szansę jeszcze raz na to wszystko popatrzeć z góry, macie jeszcze raz szansę cieszyć się życiem, tak prawdziwie cieszyć się na innym poziomie i dla mnie to jest bardzo ważne. Cóż, czasami wolałbym być po prostu farmerem, który siedzi na farmie, hoduje zwierzątka i cieszy się tylko z tego, że coś mu wyrośnie co roku i czerpać tylko z tego szczęście. To byłoby bardziej bezpieczne, co? I gwarantowałoby przyszłość. No cóż, jestem jaki jestem. Się bardzo z tego cieszę. A wy macie co oglądać. Mam nadzieję, że przynajmniej ktoś z was będzie smutny, jak zginę, że nie będzie kolejnych filmów od Rambosa, ale na to jest szansa jakieś 5%, bo pamiętajcie, jestem nieśmiertelny, jestem odporny na mróz oraz moja głupia głowa ma do wszystkiego szczęście. Peace out, widzimy się w ciągu następnych 2 tygodni. Na razie, widzowie.